Cześć, tu Angela. Dziś na kanale Przez Okienka będziemy wykonywać pudełko w kształcie szufladki. Pudełko może być świetnym prezentem na Dzień Mamy lub dodatkiem, do którego włożymy prezent. Na zdjęciu macie elementy z bermaty, które należy wyciąć. Wielkości są podane w calach. Następnie wycięte elementy obklejamy papierem bazowym, białym lub innym, jaki będzie Wam pasował do kolekcji, z której będziecie obklejać szufladkę. Papier przyklejamy ze sporym zapasem po to, żeby obrobić brzegi, które będą widoczne w szufladce, oraz zrobić mocowania, dzięki którym będzie można połączyć poszczególne elementy. Nakleiłam jeden większy element, górny bądź dolny, oraz doklejam do niego jedną z boków szufladki. Jeden prostokąt z bermaty jest trochę większy. Jest to front naszej szuflady, którą należy na razie odłożyć. Po każdym naklejeniu kolejnego elementu musimy zgiąć element razem z papierem i pozginać jego brzegi. Miejsca bigowań musimy sobie wyciąć, bo będą to nasze zakładki.
Przyklejam kolejny duży element i rozcinam znowu bigowania. Teraz do bocznych skrzydełek można przykleić ścianki boczne. W każdym miejscu możemy przykładać sobie między bermatę pionową bermatę, żeby zachować odpowiedni odstęp. Po przyklejeniu warto jest wszystko zgiąć i sprawdzić, czy nic nie haczy. Gdy nakleiliśmy już wszystkie elementy, prócz tego ostatniego dużego prostokąta, to naklejamy papier, który będzie już nam bokiem danej części i też przyklejamy go z narzutem, po to, żeby już wolny ten brzeg obkleić papierem, bo to już będzie jego wykończenie. Właśnie w ten sposób musimy wykończyć każdy już element szufladki.
Gdy mamy już przyklejone cztery elementy boczne i jeden środkowy, czyli wszystkie elementy prócz tego większego prostokąta, mo-, y, kiedy mamy je już obklejone papierem bazowym, możemy naklejać papier skrapowy od części zewnętrznej. Części wewnętrznej, y, na tych dużych elementach z drugiej strony możemy też nakleić sobie już, ym, docięte elementy białe, które będą już wewnątrz naszej szufladki. Docinamy sobie jeszcze bardziej skrzydełka, żeby wszystko było nam łatwo skleić. Możemy użyć taśmy. Ja użyłam taśmy, ale również kleju. Tutaj właśnie naklejam od tej wewnętrznej strony dwie części papieru białego. Zaczynamy już sklejać sobie poszczególne ścianki. Najlepiej zaczynać od dwóch przeciwległych. Sprawdzać od wewnątrz i od zewnątrz, czy wszystko ładnie się układa i pasuje. I dopiero przyklejać następną część. Tak wygląda już gotowe pudełeczko na naszą szufladkę.
Teraz będziemy robić tą część szuflady, która będzie nam tutaj wjeżdżać, czyli ten element ruchomy. Musimy najpierw sobie zmierzyć światło wewnątrz pudełka, tak wymierzyć, żeby szuflada nie była zbyt duża, czyli zmieściła się do środka, ale nie była też zbyt mała i z szuflady i z tej szafki nam nie wypadała. U mnie wyszło pięć i jedna czwarta cala na jeden i jedna druga cala. Teraz bierzemy sobie nowy arkusz A cztery papieru bazowego. Bigujemy go na wielkości jeden i jedna druga cala. Następnie od y, tej wielkości bigujemy na wielkość pięć i jedna czwarta cala. U mnie ta pozostała odległość to akurat wyszedł jeden i jedna druga cala. Tam bez, jedne, bez y, króciutkiego kawałka. U siebie musicie sobie mm, sprawdzić, jaką macie wielkość i według tych wielkości bigować. Tak, żeby wyszedł Wam środek um, według tej Waszej wielkości, czyli u mnie pięć i jedna czwarta i brzegi jeden i jedna druga. Możemy sobie już lekko zgiąć bigowania. Następnie przekładamy na poziomo i również bigujemy na wielkość jeden i jedna druga. I następnie od tego miejsca na pięć i jedna czwarta, a potem odcinamy na wielkości jeden i jedna druga. Teraz powstałe bigowania musimy sobie po prostu z jednej strony ponacinać, wycinając te bigowania lekko. Gdy już ponacinamy sobie te bigowania, oczywiście tylko z jednej strony danego skrzydełka, to możemy sobie przepracować te bigowania i sprawdzamy, czy nasza szufladka faktycznie mieści się w przygotowanym pudełku. <clears throat> Teraz możemy wymierzyć i dociąć sobie papier skrapowy na wewnętrzną i zewnętrzną część szufladki. Na razie naklejamy tylko zewnętrzną część oraz wewnętrznej kwadrat oraz dwa przeciwległe boki. Pozostałe dwa zostawiamy. Przykleimy je dopiero wtedy, kiedy zamocujemy skrzydełka, czyli wtedy, kiedy przykleimy już całą szufladkę. Ja się niestety trochę rozpędziłam i musiałam później dociąć kolejne dwa paski, żeby zakryć łączenie. Przechodzimy teraz do naszego najszerszego prostokąta, który jest frontem naszej szufladki. To za tą część będziemy wyciągać szufladkę. Naklejamy na niego papier bazowy, po to, żeby go ładnie um, obrobić. Ten element również obklejamy papierem ozdobnym. Na razie tylko z zewnątrz. Wewnętrznego elementu na razie nie przyklejamy, ponieważ będzie tutaj jeszcze mocowanie. Wyznaczamy sobie teraz środek mniej więcej tej szufladki i wykonujemy w tym środku dziurkę, przez którą włożymy uchwyt. I dopiero po zamontowaniu uchwytu przyklejamy wewnętrzną y, część y, do już tej szufladki, którą wcześniej przygotowaliśmy. Teraz już po obklejeniu wszystkich części papieru ozdobnego możemy spróbować, czy szufladka odpowiednio tutaj wchodzi i wychodzi z pudełka. I będziemy jeszcze montować pewien ogranicznik, który będzie sprawiał, że szufladka nam nie wypadnie. Ja użyłam dwóch cienkich pasków bermaty, które razem skleiłam i podkleiłam wewnątrz pudełeczka.
Musimy to robić na otwartej szufladce, żeby później nie było problemów z włożeniem szufladki. Szufladka może służyć jako pudełeczko na prezent, ale również możemy do niej dorobić kartkę, którą włożymy do środka, lub kartkę sztalugową, którą przykleimy do, na górze. Może być to też kartka rozkładana. Teraz najprzyjemniejsza część, czyli ozdabianie. Moja kartka będzie w szufladce, więc spokojnie mogę sobie ozdobić część górną. Wykorzystam do tego oczywiście tekturki z okienka. Użyję dwóch przeciwległych narożników z kwiatami. Ja postanowiłam pobielić tekturki białym akrylem i opruszyć delikatnie białym brokatem. Od spodu naszej szufladki przykleiłam cztery półperełki, po to, aby stanowiły one takie nóżki do naszej szufladki. I tak wygląda nasza gotowa szufladka, do której możemy włożyć jakiś drobiazg lub kartkę. Zapraszam do sklepu Przez Okienko.